Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu w siłowni Fitstyle. Dzisiaj ze mną jest gość, mój podopieczny Michał. E, robimy obecnie redukcję i chciałem Wam pokazać, jak wygląda jego trening i pokażemy Wam też dzisiaj pozowanie, pozowanie do kulturystyki klasycznej, bo Michał się tego obecnie uczy. Możliwe, że niedługo będą jakieś starty, jeszcze Wam nie będę nic na razie zdradzał. Zobaczycie, jak wygląda jego trening. E, trenujemy takim systemem, że robimy sobie pull, push, nogi, góra i znowu nogi, czyli pięć razy w tygodniu, do tego codziennie robi cardio. No i nie codziennie, pięć razy w tygodniu. pięć razy w tygodniu obecnie jest cardio. No i dzisiaj będzie ten trening góry, zobaczycie, jak to wygląda. Omówimy sobie poszczególne ćwiczenia, jak powinny poprawnie też wyglądać, także zapraszam Was do oglądania. Michał się już rozgrzał, zrobiliśmy serię wstępne, teraz zaczynamy sobie serię robocze i na początku będzie to podciąganie nachwytem. Skupiamy się tutaj głównie pracy, na pracy najszerszych grzbietu, bo to był nasz taki priorytet przez długi, długi czas. A potem od razu przechodzimy sobie do klatki piersiowej, będzie to wyciskanie na skosie dzisiaj dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni. W planie mamy rozpisane piętnaście, no ale no niestety takiego tutaj nie ma, także musimy sobie jakoś radzić. Także wskakuj, Michał, na drążek. Pozycja, brzuch napięty, pośladek, nogi do przodu i ściągasz łopatkę i do góry. Dobrze. Dwa. I powoli opuszczasz. Trzymaj miednicę. Trzy. Cztery. Dobrze, trzymaj cały czas tę pozycję. Pięć. Sześć. Dawaj, dawaj, dawaj. Siedem. Mocno. I osiem. Dobrze. Ok, od razu przeszliśmy sobie tutaj do wyciskania. Mostek, tak, hop. Najbardziej jest istotne, żeby spiąć bardzo mocno najszerszy grzbietu i łopatkę do siebie. I lecimy. Dawaj. Raz. Dobrze, i powoli. Cały czas napięcie. Dwa. Trzy. Cztery. Dobrze. Pięć. Sześć. Siedem. Powoli. Osiem.
Czas na kolejną super serię i będzie to tym razem dipsy, pompki na poręczach w wersji na klatkę. Pokażę Wam, jak poprawnie tutaj je wykonać. No i będzie wiosłowanie sztangielkami. Tutaj już przygotowaliśmy sobie stanowisko. Też w głównej mierze będziemy się skupiać tutaj na mięśniach najszerszych grzbietu. Generalnie pompki na poręczach w tej wersji na klatkę piersiową są bardzo, bardzo trudne i mało osób umie je poprawnie zrobić. Musicie przede wszystkim wziąć e, miednicę, starać się, jakbyście chcieli dotknąć ściany, tak żeby ta była bardziej równolegle do ziemi. Ściągnąć mocno łopatkę w dół, czyli napiąć mięsień najszerszy grzbietu, tak żeby przód barku nie przejmował e, całej pracy. Napiąć mięśnie brzucha i dopiero wtedy robimy opuszczanie, pełne, pełne, pełne i do góry. Hop. Tak, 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 tak. Zobaczcie wtedy, jak klatka piersiowa w tym momencie pracuje. Dobrze, trzymaj, trzymaj tą miednicę. Hop. Jeszcze dwa zrób. Hop. Raz. Mocno, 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 mocno. I dwa. Ok. Od razu sobie przechodzimy tutaj do wiosłowania sztangielkami, jak widzicie w leżeniu. Bardziej takie izolowane ćwiczenie. Hop, ściągamy łopatkę do góry i opuszczamy pełne rozciągnięcie. I znowu ściągamy i do góry. Pracujemy tu w głównej mierze nad tym mięśniem oraz mięśniem czworobocznym. Hop. I znowu łopatka do siebie i w dół. Rozciągnięcie pełne i mocno. Hop. Trzymaj napięty brzuch, żeby nie robić tutaj lordozy. Hop. I mocno trzymaj napięty. Bardzo dobrze. Szukamy tutaj z Michałem odpowiedniego ustawienia, bo nigdy wcześniej nie miał dipu w planie. No tak. I teraz właśnie ma tutaj tą pozycję taką. Łokieć jeszcze bardziej na zewnątrz daj. Jeszcze, jeszcze. I ściągnij mocno najszerszy grzbietu. Mocno tutaj najszerszy cały czas trzyma i brzuch napięty. Więc jak widzicie, to ćwiczenie jest bardzo mocno złożone, bardzo trudne do zrobienia, tak żeby tą klatkę piersiową zaangażować. Hop. Mocno, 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 mocno. Dobrze tutaj pracuję. Zbliżamy się powoli ku końcowi treningu. Zrobiliśmy już największe partie, czyli klatkę piersiową i plecy. E, oczywiście wszystko też dostało tutaj e, swoje, czyli barki, e, bicepsy i tricepsy, dlatego że były i dipsy, i podciągania, i wyciskania. E, także te wszystkie małe partie już dostały swoje, dlatego na koniec treningu dobijamy je takim trisetem. Będzie to e, wznosy na barki, uginanie ramion oraz francuz leżąc, także zobaczycie, jak to wygląda. E, pokażę Wam jeszcze, jak powinna wyglądać poprawna technika przy Unoszeniu ramion na bok, bo często dużo osób ma z tym problem. Troszkę pochylamy miednicę do przodu, brzuch jest napięty. Łopatka jest ściągnięta w dół, tak żebyśmy nie wyciągali kapturów w ten sposób, bo jak będziemy tak robić, to nie będziemy angażować mocno mięśni tych bocznych aktonów, tylko będziemy angażować te kapturki i nie dość, że będą one pospinane, to nie zrobimy barków tak, jakbyśmy chcieli. Także cofamy tą miednicę troszkę, ściągamy łopatkę w dół, ale nie do siebie, tutaj jest swobodnie i unosimy barki na bok. Łokcie troszkę tutaj szerzej daj, o, tak żeby były minimalnie, o właśnie. I pamiętajcie, żeby łokcie nie były w żaden sposób zrotowane, czyli ani tak, ani tak, są po prostu y, równo tutaj z barkiem. Powoli, powoli, powoli. Głowa prosto, łopatka cały czas tutaj ściągnięta w dół. I jeszcze się pochyl do przodu. O. I lecimy. Niżej tu łopatka. Hop. Tak. Przeszliśmy sobie od razu tutaj do uginania. Tutaj już żadnej filozofii nie ma. Robimy jak największą rotację w ramieniu, tak żeby zaangażować głowę, długą bicepsa. No i na koniec francuskie wyciskanie, czyli głównie skupiamy się tu mięśniem trójgłowym całym. Opuszczamy. Jeszcze, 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 jeszcze. Tak. I jak widzicie, robimy takie rozciągnięcie, tak żeby do samego końca przyczepu mięsień pracował. I do góry. Dobrze, rozciągamy i mocno do góry. Praktycznie już wszystko mamy zrobione. Na koniec został nam brzuch. Brzuch robimy sobie pięć razy w tygodniu. Brzuch to jest taka partia, która bardzo szybko się regeneruje, także kiedyś Wam już o tym mówiłem, jak ktoś ogląda bacznie kanał, że można go trenować nawet codziennie, także z tego korzystamy. Mięśnie brzucha napięte, hop, do prosta i lecimy. Tylko troszkę wolniejsze tempo. Jeszcze, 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 jeszcze i wracamy. I mocno. Jak widzicie, on jest troszkę tutaj skulony, tak żeby maksymalnie te mięśnie brzucha pracowały. Pośladki są napięte. Pełny zakres ruchu i wracamy. Na koniec treningu teraz, żeby troszkę na takim zmęczeniu właśnie, będziemy sobie trenować pozowanie na zmęczenie, dlatego że w przyszłości kiedyś będzie startował na zawodach odwodniony, osłabiony, wymęczony, no to niestety no nie ma dogodnych warunków. Zawsze człowiek jest zmęczony, dlatego też polecam Wam, jeśli przygotowujecie się do startu, czy to w bikini, czy tam w męskiej sylwetce, czy właśnie w kulturystyce, w tym przypadku kulturystyce klasycznej, zawsze pozować po treningu, wtedy kiedy jesteście zmęczeni. Przećwiczymy sobie wszystkie pozy obowiązkowe. Michał za bardzo jeszcze pozować nie umie, także będziemy go tutaj poprawiać, zobaczycie, jak to wygląda. Zacznijmy sobie pierwsze od póz podstawowych, czyli będzie to tak zwany line-up, gdzie prezentujemy swoją formę.
I sędziowie, powiedzmy, mają tych dziesięciu zawodników, patrzą na tych dziesięciu zawodników, jak prezentują się ich sylwetki, oceniają wtedy właśnie szkielet, jakby czy wszystko do siebie pasuje i na tej podstawie często eliminują zawodników, więc jeśli skopiecie to na początku, mimo tego, że macie na przykład wspaniałą sylwetkę, źle będziecie pozować, nie pokażecie się dobrze, to możecie po prostu odpaść i nawet nie zaprezentować swojej sylwetki w dalszych rundach. Także od tego sobie zaczniemy. Na początek będzie to pozycja przodem, czyli ustawiamy się właśnie w ten sposób. Cofamy troszkę tutaj biodra do tyłu, napinamy mocno mięśnie nóg. Tutaj rozkładamy plecy, tak. Czyli pokazujemy taką właśnie sylwetkę przodem, jak to wygląda. Troszkę ręce tutaj niżej. Żeby optycznie zmniejszyć jeszcze talię, cofamy tą biodro do tyłu. Tutaj brzuch jest napięty, nogi na zewnątrz mocno napięte, pokazujemy je. Wciągnij brzuch troszkę. O, właśnie w ten sposób. Troszkę jeszcze ręce niżej, niżej, o. Hop. Dobra, i teraz robimy zwrot w prawo. Tutaj musisz odsłonić talię. Napinamy mięśnie skosny, skośne. Noga jest prosto, jedna do siebie. Hop. I jeszcze troszkę zaciąg ten brzuch. Tak, mięśnie pośladkowe napięte. Cofnij się troszkę w dół, sędziowie są na dole, pamiętaj o tym. Prosto. I trzymamy. Dobra. Obracamy się teraz tyłem. Rozciągamy mięśnie pleców, tak. Robimy tutaj taką delikatną lordozę. Lordoza, lordoza, hop. Hop. Rozciągamy plecy, tak. Napnij mięśnie dolne, tak jakbyś chciał trochę ściągnąć. Nogi na zewnątrz, troszkę odwracasz, tak żebyś dopiął tutaj mocno. Pośladek spięty. I trzymamy. Jeszcze troszkę się odchyl do mnie. Jeszcze, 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 jeszcze. O, właśnie. Rozciągnij tą tą stronę. Hop. Dobra. I znowu odwracamy się. Tutaj będzie nam lepiej troszkę światło padało. Klatka mocno tutaj. Mięśnie skośne napięte. Hop. Prosto, noga prosto. I odchylamy. Rękę możesz dać tak, tutaj tak. Hop, hop i w dół. I trzymasz. Jeszcze się teraz kręci. Jeszcze, o, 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 właśnie. Prosto nogi. Dobra, wyluzuj się. Jak po line-upie?
No, pozowanie jest ciężkie. Nigdy tego nie robiłem, to pierwsze próby, ale trzeba poćwiczyć i będzie dobrze.
Tak. No właśnie, zrobiliśmy dopiero cztery pozy, już jest zmęczony, więc wyobraźcie sobie, że takich porównań jest dużo, dużo więcej, bo teraz przejdziemy do wszystkich póz obowiązkowych, które już będziemy mieli na przykład, gdy przejdziemy do półfinału. Przejdziemy sobie teraz do tych wszystkich póz obowiązkowych, o których Wam wcześniej wspominałem. Na początku bicepsy przodem, bicepsy do góry. Tak, tutaj Michał prezentuje vacuum, noga i jedną nogę możesz sobie dać w ten sposób. Tak, zginamy kolano, hop, ja przejdę tutaj, żebyście widzieli. I napnij, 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 vacuum.
Łokcie do przodu, do przodu, do przodu. Hop i mocno. I trzymasz. Mocno noga. Widzicie, ma troszkę problem jeszcze z kontrolą, żeby kontrolować i nogi, i górę ciała. Jest to bardzo, bardzo ciężkie. Wiele osób sobie nie zdaje sprawy, ile trzeba energii w to włożyć. Prawda?
Tak.
Jest ciężko, nie? Dobra, jeszcze raz, no. Hop. Na tą nogę tu. Hop. Tutaj pokazujesz krawiec, który w przyszłości nam na pewno wyjdzie, jak zredukujemy. Hop. Hop. <laughs> Ciężko. Jeszcze raz, ale musimy ćwiczyć, aż nam wyjdzie. Dobrze? O, trzymasz, trzymasz. Noga napięta. Dobrze, super. Dobra. Mięśnie brzucha. Hop. Ręce daj sobie tak, popatrz, tak. Hop. Zaciągasz i napinasz mięśnie brzucha i nogę do przodu jedną. W ten sposób, tak jakbyś chciał sobie... O, tak, napięcie stoisz i mocno dopinasz mięśnie brzucha. Pokaż z jednej i z drugiej strony, noga napięta. Ta noga wygląda lepiej, więc możesz ją pokazać do przodu bardziej. Hop. O właśnie. I trzymaj nogę na ziemi, na ziemi, cała. Hop. Mięśnie najszersze grzbietu. I tutaj tak, yy, zrobił błąd taki, że wypchnął brzuch do przodu, przez co yy, cała sylwetka wtedy wydaje się gorsza, nie? Po prostu wydaje się, jakbyś wziął tą talię szerszą. Cofnij biodro do tyłu, zaciągnij mięśnie brzucha, tak, i wypinasz do przodu. Weź te pięści, bo ty masz yy, to, że twoje plecy są bardzo wysoko przyczepione, nie? Masz bardzo wysoko mięśnie grzbietu, dlatego trzeba troszkę to optycznie jakby rozciągnąć, nie? Czyli dajesz wyżej sobie ręce, hop, wbijasz pięść, tu z przodu. O, o właśnie w ten sposób. Tak, rozciągnij. Hop, o właśnie tak. Dumnie wypnij klatkę piersiową. Hop, głowa do góry. Tu i nogi dopięte. O właśnie. Jeszcze tą wkręć, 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 wkręć. Tylko popatrz, nadgarstek, tak jakbyś dał go tutaj. Tu, tylko żebyś jej nie odchylał do tej, w ten sposób, tylko tak, nie? Dumnie klatka. Hop. Rozciągnij. Dobrze i trzymasz. Jeszcze, jeszcze trzymaj brzuch. Musicie pamiętać o tym, że przy tej pozycji trzymaj brzuch, żeby ten brzuch nie leciał nam do przodu, do tyłu, bo wtedy od razu to gorzej wygląda. Ok, teraz zrobimy sobie biceps bokiem. Brzuch zaciągnięty. Wypinamy klatkę piersiową. Hop, głowa, klatka tutaj, nie, czekaj, za dużo dałeś. Hop, ściągnij ją. Tak. I w tej pozycji, to jest pozycja, którą możecie sobie wybrać. Albo z lewej, albo z prawej strony. Która według Ciebie lepiej? Z tej strony, ok. Czyli tam sobie ćwiczymy. Hop. Tutaj tak, żeby tył barku też wyeksponować. Przód klatki piersiowej. Trzymamy brzuch. Dobrze. I jeszcze, jeszcze ją wypnij. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I zaciągnij mięśnie brzucha. Przy tricepsie ustawiamy całkiem inaczej nogi, czyli tą nogę damy do tyłu. Tak, tak, tak. Za dużo. Hop. Napnij ją. Napnij, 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 napnij. Tu. O właśnie. Trochę ją zrotuj. Mięśnie tutaj zbite. Brzuch.
Hop, do tyłu i wypinamy, tak? Na tą pozycję będziemy musieli na pewno poćwiczyć. No, nie możesz mieć takiego prześwitu tutaj, widzisz? Za dużo jest, popatrz. Hop, hop. Widzisz? W ten sposób. Czyli nie robimy czegoś takiego, że nog-, rękę odchylamy do tyłu, tylko żeby tutaj nie było właśnie tego prześwitu takiego dużego. Hop, brzuch, noga i trzymasz. Dobra, lepiej to wygląda. I przejdziemy sobie teraz do pozowania tyłem. Mięśnie najszersze grzbietu. Pierwsze najszersze, tak? Czyli noga koło siebie. Nogi są mocno wbite w ziemię. Rotujemy na zewnątrz. Staramy się jak najmocniej napiąć dwugłowę uda. Yy, zaczynasz sobie odtąd. Hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj. Hop. I rozciągasz. Rozciągasz, rozciągasz. Lordoza delikatna i w dół. Jeszcze mocno trzymaj, tak jakbyś chciał łopatkę ściągnąć w dół, żeby dopiąć tu. O, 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 o. Rozciągnij. Dobrze. Tylko nogi szerzej od siebie. O właśnie. I dopinamy. Dobra. Ostatnia poza. Yy, bicepsy tyłem. Hop. Tak. Lekka lordoza. Dwójka. Hop. I lekka tutaj. Yy, I tutaj mam dla Was taką uwagę, bo wielu zawodników na przykład robi coś w tym stylu, że skraca z jednej strony, na przykład to biodro odchyla i w takim momencie ucina Wam po prostu połowę najszerszego grzbietu z jednej strony. Hop. Tak. Lordoza delikatna, puść tu brzuch. O. Tak. Dwójka. Dwójka, wepnij, wepnij, wbij. Rozciągnij i trzymasz. I oprócz tego, że zrobiliśmy te wszystkie podstawowe pozy, to potem przechodzi, jeśli przejdziemy dalej, czyli do top szóstki, czeka nas jeszcze układ dowolny. Tutaj już w ogóle zaczyna się mega zabawa. Yy, także jak widzicie, nie jest to takie proste. Oprócz tego, że musimy robić ciężkie treningi, trzymać michę, cały czas obcinać kalorie, jesteśmy mega słabi, yy, przed zawodami jesteśmy odwodnieni, to jeszcze musimy yy, pokazać się naszą sylwetkę z jak najlepszej strony, a nie jest to proste. Możesz nam powiedzieć, jakie są twoje wrażenia po pozowaniu, treningu i wszystkim?
No, trening w porównaniu do pozowania to dwa różne światy. Jak się nigdy nie pozowało, to to jest mega, mega trudne, naprawdę.
No, <laughs> trening to, trening, można powiedzieć, że trening jest taką sielanką w porównaniu do tego pozowania, tak?
Tak, dokładnie.
Więc ja startuję pięć lat yy, i zawsze nad tym pozowaniem spędzam bardzo, bardzo dużo czasu. Jeśli odłożycie to na koniec, na przykład powiedzmy, no niektórzy budzą się z ręką w nocniku trzy tygodnie przed zawodami, yy, zaczynają się uczyć pozować, yy, no to niestety no, nic z tego nie wyjdzie, trzeba pozować codziennie. Najlepiej ja polecam, żeby robić to zaraz po przebudzeniu i zaraz po treningu siłowym, kiedy jesteśmy zmęczeni, żeby troszkę odwzorować te warunki, jakie będziemy mieli w czasie zawodów. Dobra, my będziemy się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam odcinek się spodobał, że będziecie mogli sobie coś z tego wyciągnąć, tutaj szczególnie z tego treningu. Osoby, które startują, myślę, że przyda Wam się pozowanie, zobaczycie, jak to wygląda. Dziękuję Wam za obejrzenie materiału i myślę, że coś jeszcze Wam razem wspólnie nagramy. Także żegnamy się z Wami i do następnego.
Subskrybujcie kanał. <laughs>